Siemaneczko mordeczki, witam w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy łączyć kropki. Startujemy od poziomu 50, właśnie kończymy. No to jest ostatni poziom na beginner, więc zaczynamy łączyć kropki, więc tam wydaje mi się, że tu pójdzie. Ta tutaj będzie. O, ta tu niech pójdzie. Ej, proszę mi nie przeszkadzać w nagrywaniu filmiku. I ta tu. Dobrze, dobrze.
Siemaneczko, ziomeczki.
I open. No i proszę bardzo, udało nam się. Ścisz to trochę.
Patrz, co on ma.
Co?
La puta merda.
La puta muerta! Ale nie, ja nagrywam na YouTube'a w tym momencie, ja nagrywam filmik, ja nie mogę.
Patrz, czekaj. Poczekaj, pokażę coś.
Beginner. Menu.
Gdzie jest la puta merda?
La puta muerta? Tu masz la puta muerta.
Patrz, patrz, patrz.
Dobra, play. No to teraz zaczynamy easy peasy. Albo nie. No so bad. Levels. A kurde.
La puta merda i jeszcze to.
Zaczynamy łączyć kropki.
Rozpierdol.
Zróbcie dźwięk dla mnie.
No to.
Kurde bele.
No.
Anguish to C-word. Cwaniak.
Anguś to cwaniak.
Proszę mi nie przeklinać na moim filmiku na YouTubie, okej?
Co to jest?
Co?
Jak to jest 9/11. Nie mam pojęcia, co to? Co to jest? Hmm? O.
Za 3 stówki.
Sprzeda mi. Patrz, ej, dobry interfejs, zobacz.
Dla mnie. Bo ja robię muzykę, to mi.
To jest interfejs? Spoko.
Nie wiem, nie są się na interfejsach, ja mam na USB.
Nie wiem, mordko, ja nie nagrywam muzyki, ale...
Ja nagrywam.
No, koleżanka nagrywa.
Kurde, nie umiem. Not so hard is hard. Easy peasy.
On ma jakiś Focus Rite.
Pokaż.
Nie wiem.
O, klasyk.
Nie wiem, jakiś klasyczek. Pokaż te bronie, co masz.
To
Bronie.
pójdzie tu, to pójdzie tu, to pójdzie tu. No i widzowie, przeszliśmy pierwszy poziom easy peasy 1.
A dasz mi?
To przechodzimy do następnego poziomu. Teraz to tak. To pójdzie.
Co? To dobrze chyba.
Patrz. Mam taką klawiaturę, sam sobie złożyłem sobie.
Slay.
Customowa.
Ona jest w kolorze matcha.
Macza?
Macho! O, o, o.
Macza?
W kolorze matcha i dubajska czekolada.
O Boże, i labubu jeszcze.
Shots.
A kupisz mi labubu?
Ej, Janek, jesteś performative?
Co?
Jesteś performative? Matcha, labubu, Dubai chocolate?
Kurde.
Nie, ja mam tylko taki skład, ale mi ćpałem, nie zwolniasz.
Szacun.
A pokaż tego, bo... A, piesek poszedł, dobra, to nieważne.
Piesek jest na dole.
Jest?
No jest.
To potem go weźmiesz.
Ale on nie będzie dzisiaj hajlował jak ostatnio, bo on nie chce już.
Nie, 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 nie.
Coś jest na rzeczy, powiem wam.
Patrz, takie coś.
Proszę państwa, przeszliśmy do kolejnego levelu.
No.
Ale kurwa monster.
Jaki monster?
To jest...
Nie widzę, mam bardzo wzroku.
Mocne, mocne.
Sam składałem, wiesz, w Japonii.
Mocne gówno.
Jest... Kurwa, kabel monitor połączony się, żeby się komputer.
Mamy kontakty z Blowkiem i nagrywamy właśnie na YouTubie z Blowkiem.
No, ja właśnie łączę kropki z Blowkiem w Roblox.
Ja nagrywałem z Blowkiem, zgadnij prawdziwego pedofila.
I Stuart Burton.
Ja byłem tam. I Dopek też był.
Jako pedofil, czy...
Stu był Lil Dopek i Epstein.
Michał Boxdel Baron jeszcze, on też był, to mój chłopak jest.
A Boxdel?
Wow.
Znaczy nie Boxdel.
Boxdel Baron.
Epstein. Epstein.
ECPC 3.
To był
Epstein.
Halo.
No.
O, przeszliśmy kolejny poziom ECPC. Pięknie, pięknie, pięknie.
Nagrywam UFO porno.
Dobra.
Boże, co ja słyszę.
3 i Atlas.
Ja chcę być. A kto będzie UFO, a kto będzie porno?
No, będziemy UFO.
Ale co ja muszę słyszeć? To jest chore w moim własnym domu.
Patrz.
No. Valorant.
Tak czy nie?
<laughs> Widzę.
No jest. Tak czy nie?
A co to jest w ogóle?
No to jest Lirtanko. No nie umiesz czytać po rosyjsku?
Nie umiem.
Lirtanko.
Co to jest ten?
No kurde, nie umiem tego przejść. Dobra, koniec.
Tumblr?
Do widzenia, widzowie.